I dzień dobry, rozpoczynamy akt pierwszy. Zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić w tym cyberpunku. Kurczę, fajne te hologramiki.
Buenos dias, senior V.
Senior Sierra.
Przeszkadzam? Wyspałeś się?
Oberwałem jakimś neurowirusem na ostatniej robocie. Pewnie wtedy, kiedy podpiąłem się pod biomonitor klientki. Głowa mi pęka. Muszę jechać do Reapera, niech to sprawdzi.
Pojedziemy razem. Przywiozłem twoją furę. Czekam na dole.
Lecimy.
Ale że ja.
Cześć Vi, Regina Jones z tej strony. Jeżeli będziesz szukać roboty w Watson, dzwoń do mnie.
Regina.
Skąd wiedziałaś, jak mnie znaleźć? I jak się nazywam?
Jestem dobra w zbieraniu informacji. Można powiedzieć, że je kolekcjonuję. Do zobaczenia.
Ej, ej, masz rundka albo dwie?
A nie, dziękuję.
Sprawiłem sobie bota. Właśnie.
Powikłań po chorobie popromiennej. Ten tragiczny akt terroru przez niektórych uważany za bezpośrednią
No to lecimy na dół.
Załoga WNS News życzy wszystkim udanej zabawy.
Chcesz pogadać o wczoraj?
Wszystko jest w raporcie.
Co tu się dzieje?
Jakoś nie ma tam słowa.
Lecimy. Do Jackiego. Dzień dobry.
Nie śpieszyłeś się, co mano?
No jak się nie spieszyłem, cały czas biegłem.
Tyle tu siedzę, że zgłodniałem od tego czekania. Siadaj.
No, właśnie się nie zapisało.
Skończę jeść i możemy lecieć do Reapera.
Znaczy zapisało się, ale nie będę.
Dobrze kojarzę? Mówiłeś wczoraj, że masz dla mnie jakąś niespodziankę.
Nie będę kontynuował tego tematu. <laughs> To pierwszy raz to widzicie.
Pewnie, że mam.
Naprawdę. Ja też to widzę pierwszy raz.
I to grubą. Załatwiłem nam kolejną robotę. Coś znacznie lepszego niż ostatnio.
Mhm.
Poczekaj, aż ci powiem, kto daje to zlecenie. Trzymasz się? No to teraz uważaj. Dexter DeShawn. Pierwsza Liga Night City. Czarny Chrystus Afterlife. 150 kg fiksera. I co? Słabo?
Mówisz poważnie? Jak udało ci się to ugrać? Goście tacy jak Dex nie pracują z takimi typami jak my.
T-Bug go zna. Od słowa do słowa i umówiła mi z nim rozmowę. A jak się spotkaliśmy twarzą w twarz, to był mój. Wiesz, jak to jest. Nie znam nikogo, kto od razu by mnie nie polubił.
Tak, jasne, Jackie.
Wydawało mi się, że Dex
Polisz. 2 złote.
<laughs> Dzięki,
wypadł z gry parę lat temu.
Pyr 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 2 złote tak na
Poliszu.
Zadarł z jakąś ekipą z Pacifiki.
zachętę pyr pyr.
Gruba sprawa.
Pamiętam. To było 2 lata temu, wojna gangów.
Musiał się wbić w live, co nie? Idealnie.
On rzeczywiście był w to zamieszany. Sporo ludzi poszło wtedy do piachu.
Mati, wiesz, co z nim robić. Zamazać, nie pokazywać.
Dexowi udało się jakoś uchować. Na dłuższy czas musiał zniknąć z radaru, bo na mieście mieli do niego pretensje. Ale teraz wraca.
I chcesz pracować z gościem, który zostawia za sobą głównie trupy?
To taka branża, mano. Ludzie umierają. I to nie wina Dexa.
No dobra, dawaj, co to za zlecenie?
Dowiesz się, ale nie ode mnie. Dex chce z tobą pogadać osobiście. Będziesz nas reprezentować. Postaraj się.
Spoko, umów nas. Pogadamy, zobaczymy.
Dex to ścisła czołówka fikserów. Nie zrozum mnie źle, nie mam nic do Padre albo Wakako, ale Dex to inna liga. Wiesz, o co mi chodzi?
Nie do końca rozumiem.
No wiesz, pojawiasz się na czyimś terenie. Fikser trochę pomacha fujarą, że to on tu załatwia robotę, ale wszystko na miło, bo to przecież interesy. Ale tak naprawdę to jesteś dla niego tylko wpisem w systemie. Kimś, kto ma wykonać robotę dla zleceniodawcy, żeby fikser dostał to.
<laughs>
Niby się lubimy, ale wiesz, interesy.
Nie skomentuję.
Polisz. 5 złotych. Ej, to nie fair, X chce być na odcinku.
Dobra, skończyłem. Przywiozłem twoją furę. Zdążyłem wczoraj podrzucić ją mojemu ziomkowi do wyklepania po tej akcji z kosiarzami.
Ale Mati będziesz miał robotę. Tak czy inaczej, Polish, pojawiłeś się. Jakby nie było.
Dzięki, Jackie. Doceniam.
Miguel się spisał. Wygląda jak nówka. I tak samo jeździ.
Przekonamy się.
To co, jedziemy?
Jasna sprawa.
A to jest moja fura.
No to co? Do Reapera, nie?
No to do Reapera.
Jedź powoli. Dopiero zjadłem. W sumie i tak miałem jechać do Wiktora. Mam randkę z Misty.
Co ty nie powiesz?
To fajna dziewczyna. Wiesz, czuję, że się przy niej rozwijam.
Dobra, no że jednak tam podjechać. <laughs> Myślałem, że znów seczem zajadę. Oj, tam w lampy. Jak się zmieniało? Zmiana kamery, tylko na kół, dobra. Jednak wolę pojazdami jechać. Na WSD. I z trzeciej osoby.
No to jesteśmy, chodźmy do środka. Jak już załatwisz swoje sprawy z Wiktorem, to wpadnij do mnie.
No to nie tu.
Obgadamy zlecenie dla Dexa.
Siema.
Hej, Vi! Wiktor już na ciebie czeka.
Dziękuję. Idziemy. <laughs> Kotek. Co tam kita? <laughs> Można głaskać koty.
Poczekam.
<laughs> Taka gra. To jest bardzo dobra gra. No to trzeba tak niebezpiecznie. No, dobra.
Cześć, Wiktor, to ja.
Siema.
Dobrze cię widzieć.
Ciebie też, ciebie też. Ale zanim spytam, co tam u ciebie, powiedz, co się stało.
Na ostatniej robocie musiałem wpiąć się do sprzęgu razem z klientką. Chyba czymś oberwałem.
Bezsenność? Migrena, mdłości, światłowstręt?
Kac, za dużo alko.
Pełen komplet.
Spokojnie, zaraz się tym zajmiemy. No dobra, to teraz opowiadaj, co tam u ciebie.
Mam robotę od nowego fiksera. Nazywa się Dexter DeShawn.
Środowisko Afterlife. No, muszę powiedzieć, że pniesz się w górę, dzieciaku.
Słyszę tam jakieś ale.
Mógłbym to nagrywać sam, bez live'a, ale nie chce mi się.
Uważaj na niego, co? Słyszałem o Dexie parę rzeczy i to nie jest miły facet.
Później wolę to sobie po prostu przyciąć. A jak się ktoś pojawi, to jego wina.
Przychodzę po nowe zabawki. Pełen konkret. Chcę podrasować optykę i wstawić grip do broni.
Czyżby? No, czas najwyższy.
W końcu wchodzę do pierwszej ligi. Skoro robotę zleca mi Dexter DeShawn, to muszę o siebie zadbać.
Dexter DeShawn. To nie byle kto. Ale zaliczki na nowe zabawki to ci nie dał, co?
Wiktor, oddam ci po robocie. Serio. Zawsze ci oddaję, nie?
Mhm. No dobra. Ostatni raz. Zapraszam na fotel.
Co on sobie wstrzyknął? Halo, czy to jest bezpieczne? Wstrzykiem jakiś chip i ten. I Facebook będzie wiedział o mnie wszystko.
Optyka Kiroshi. Najlepsze, co mam. W sam raz na tę okazję. Podpinaj się.
Wiktor, Kiroshi to najwyższa półka.
Brzmiało tak, jakbyś mógł tego potrzebować.
Powiedziałem, że oddam ci kasę, ale wiesz, no, to droga zabawka.
Dogadamy się. A wolę, żebyś wrócił z tej roboty żywy. Inaczej jak oddasz mi pieniądze?
No i ja chyba rozumiem, dlaczego robię odcinki z live. Nie wiem, bo samemu już nie umiem grać.
Ty sobie wybieraj, a ja w tym czasie sprawdzę, w jakiej jesteś formie.
Tym bardziej, że ktoś do mnie wchodzi. Jakby nikt do mnie nie wchodził, pewnie grałbym sobie sam. Sam bym sobie to nagrywał. Ale jednak to wolę z wami. I spoko, że powtarzam, to przynajmniej będzie wszystko szybciej.
Tak jak mówiłem, MK1. Skaner wyświetla dane na rogówce, a oprócz tego ma system zakłócania zewnętrznych soczewek. Krótko mówiąc, jeżeli złapie cię kamera, twoja twarz będzie zamazana. Niezależnie od tego pamiętaj, że twoja sylwetka wciąż może być rozpoznawalna.
No czasem.
To będzie dobre. Kompatybilne z Kiroshi.
No i niektórzy oglądają i nie piszą w ogóle.
Jestem gotów. Rób swoje.
Świetnie. Możemy działać.
No na CS. Na tyle dobrze, że ogląda mniej więcej osób z CS-a niż 4.
Włóż tu swoją pierwszoligową rękę.
No, ktoś tam później patrzy.
Właśnie tak. Dzięki. Teraz zaaplikuję ci znieczulenie i mogę ciąć. Czujesz coś?
Nic nie czuję. Jest jak zawsze. Wiesz, Wiktor, że to nie jest mój pierwszy wszczep. Nie musisz mnie sprawdzać.
Mhm. Ale jak dostaniesz wylewu albo porażenia nerwu, to już nie będziesz taki spokojny, co?
Kurde, swędzi mnie.
No właśnie. Na moment oślepniesz, bez obaw.
Ałała. Kto zgasił światło?
A teraz test. Podpinam cię.
Ałała. <laughs>
Możesz doświadczyć drobnych zakłóceń, przeskoków obrazu, rozmycia w polu widzenia, mroczków i takich tam. Jak ci się to widzi?
Wszystko słyszeć.
Wszystko gra?
Prawdę mówiąc, bywało lepiej.
Cierpliwości. Adaptacja może chwilę potrwać. Mózg musi się przyzwyczaić. Za pierwszym razem może ci się nie udać. Potem skaner będzie odczytywał twoje intencje. Wgrałem ci też lewy dostęp do kartotek NCPD.
Ojej. Ale gazu.
Jak spotkasz złych chłopców, to będziesz wiedzieć, co nabroili. <laughs> Jak w zegarku.
No takiego gripa mieć do gana.
Wyciągnij broń.
Fajnie.
Powinieneś widzieć licznik pocisków i nowy celownik.
Jeszcze ten wirus z poprzedniej akcji. Sprawdzisz to?
Już to zrobiłem. Kiedy zakładaliśmy wszczep, zrobiliśmy małe czyszczenie w twoim oprogramowaniu. Nie ma śladu po wirusie.
Prima sort.
Wiktor, to jest naprawdę coś. Nie wiem, co powiedzieć.
No niby.
Dzięki raz jeszcze, Wiktor. Mam u ciebie dług.
Dawaj, młody. Pokaż im, na co cię stać. A jak już będziesz w tej pierwszej lidze, to zajrzyj czasem do starych znajomych.
Ja tam bym chciał. Nie wiem, jakoś tak. Ja jestem pozytywnie nastawiony na wszczepy. Jak mogą.
Dziwne, coś jest nie tak z czakrą twojego serca, słoneczko.
O nie.
Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią i wszystkich odcieni.
O, jesteś. Kiedy cię nie było, rozmawiałem z Dexem. Czeka na ciebie w swoim wozie. Zaparkował niedaleko przy Gramski Burgers.
Dzięki. Pogadam z nim.
Mam delikatną sprawę, dlatego dzwonię do ciebie. W mieście coraz częściej zdarzają się ataki cyberpsychozy, pewnie zauważyłeś. Ten temat mnie interesuje z różnych względów. Są ludzie, którzy uważają, że to się da leczyć.
Jasne.
Okej, wiem, jak to brzmi. Niemniej uważam, że nawet niepewne rozwiązanie jest lepsze niż kulka w łeb. Jak dostanę jakiś cynk na temat ataku, to zadzwonię. Może dasz radę dotrzeć na miejsce przed jednostką MaxTac. I teraz ważna część. Postaraj się nie zabić agresora. Jeśli go obezwładnisz, przyślę ludzi, którzy go zgarną. Rozumiemy się?
No to wiem, to się nauczę na szkoleniu tego wszystkiego. Że o, dzień dobry. No to jedziemy. Czego jest dziwne?
Pan V.
Ale coś poprawili, bo teraz było ten...
Dexter DeShawn. We własnej osobie.
Była poprawka 1,4 giga. To jakoś tak, nie wiem, inaczej to wygląda.
Przejedźmy się.
Ja widok z pierwszej osoby.
Pozwól, że na początek zadam ci pytanie.
Nie wiem, czy czego. Nie, dla mnie jest normalne.
Czy lepiej wieść żywot spokojnego, nikomu nieznanego człowieka i dożyć sędziwego wieku?
Co ja tam tak strzelają?
Czy zapisać się w historii, lecz umrzeć młodo?
To żaden wybór. W Night City nie da się żyć jak spokojny człowiek.
Da się. Ja jestem bardzo spokojny. Do czasu, aż stracę cierpliwość.
Nie. <laughs> Głosy z ulicy są...
Mam dla ciebie robotę.
Kto to mówi?
Dużą robotę za poważne pieniądze.
Siema, Chrisu.
Opowiadaj, co to za robota?
Mam zlecenie na kradzież korporacyjnego prototypu. Chodzi o biochip.
Mhm. Kto jest właścicielem tej technologii?
Arasaka. Czy to problem?
Nie, żaden problem. Po prostu wyrok śmierci.
Jak wzrok był za daleko twarzy.
Dobrze wiesz, że w tym mieście nikt nie stawia się Arasace.
Duże ryzyko to duże zdobycze, panie V.
No to już powinno być chyba ramiona.
Pierwsza zasada Afterlife. Poza tym nie jestem głupi.
No. To zależy.
Zrobimy to po cichu i rozważnie.
No ale.
Nikt nigdy nie powiąże nas z tą robotą.
Grunt, że mam nogi. W CS-ie nie masz noga się jakoś gra.
A w ogóle mamy już jakiś plan?
Po pierwsze, trzeba załatwić małą sprawę z chłopcami z Maelstromu. Po drugie, spotkasz się z kobietą, która zleciła kradzież biochipu.
Nowy Geralt? Nowy stary. I ma płotkę w formie auta, ale płotkę.
Ona chce porozmawiać z kimś z ekipy.
Mogliby nazwać auto płotka po prostu.
Powiedz coś o naszej klientce. O co jej chodzi?
Kobieta nazywa się Evelyn Parker. Próbowałem ją sprawdzać, pytałem, to.
No i co?
Odezwali się do mnie starzy znajomi z Pacyfiki. Poprosili, żebym przestał pytać. Klientka uparła się, żeby zorganizować jej spotkanie z kimś, kto będzie na miejscu, to znaczy na akcji. Ja nie idę. T-Bug jest fatalna w kontaktach międzyludzkich, a Jackiego wolałbym nie wysyłać. Rozumiesz chyba, o co mi chodzi. Padło na ciebie.
Co to za sprawa, którą trzeba załatwić z Maelstromem? Macie kosę?
Odpal tę drzazgę.
Przyszłościowe GTA. Czy ja wiem?
2 tygodnie temu Militech traci transport. Nie wiedzą, że kradną go gangusy z Maelstromu.
W GTA całkiem o czym innemu chodzi. To całkiem co innego chodzi chyba.
W transporcie jest Flathead, robot bojowy, przepiękny okaz wojskowej technologii, prototyp.
Znaczy, cholera wie. To jest bardziej RPG, a tamto to jest typowa strzelanka? No to jakby nie było, rozwijasz postać, masz build jakiś.
Potrzebujemy go, żeby ukraść chip.
Bo masz na przykład 3 ścieżki chyba kariery, czy więcej?
Kupiłem go od Maelstromu, a ty musisz go od nich odebrać.
Nie mam pojęcia.
Tylko się nie napalaj. To zabawka jednorazowego użytku. Problem polega na tym, że człowiek, z którym się dogadałem, Brick, przestał być stroną w naszej umowie.
No płotka to nasza fura.
Brick był przywódcą gangu. 3 dni po transakcji został usunięty przez swojego kolegę, Simona Randalla, znanego jako Royce. Teraz on rządzi i nie wiemy, czy będzie honorował umowy swojego poprzednika.
Polish. To była reakcja na komentarz Polisza.
A do tego transportem bardzo interesuje się niejaka Meredith Stout z Militechu.
Co to za kobieta?
To korporacyjna agentka. Biega po mieście jak kot z pęcherzem i wypytuje o ten transport. W bagażniku wozi jakiegoś związanego faceta. Nie wiem, o co jej chodzi, ale może uda ci się ją wykorzystać. Tylko uważaj, wygląda na zdesperowaną. Przesyłam ci jej numer.
Chyba wiem już wszystko. Zabieram się do roboty.
Doskonale. Ustawię ci spotkanie z Evelyn Parker w Lizzie's Bar. Flatheadem musisz zająć się sam. Panie V, jeszcze jedno.
Szkoda czasu.
Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka. Przemyśl to. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Ja to uda nam się trochę chyba więcej zagrać. Chociaż to już będzie pół godziny. To myślę, że to jest dobry moment. A jeszcze odbierzemy telefon.
Jackie, widziałem się z Dexem.
I będziemy kończyć odcineczek.
I co, jest gość, nie? Cordito.
Cardita.
Na pewno wie, jak dbać o swoje interesy.
To się rozejrzymy.
Zanim dopuści nas do dużego zlecenia, chcę, żebyśmy mu pomogli w paru sprawach. Dex zapłacił Maelstromowi za wojskowy prototyp robota. Tylko zanim zdążył go odebrać, w gangu zmieniła się kadra kierownicza.
Słyszałem o tym. Royce zafundował Brickowi wrogie przejęcie.
Właśnie. Dex kazał nam pogadać z Royce'em. Mam też kontakt do agentki Militechu, ale nie wiadomo, czy nam pomoże.
Wspaniale.
Przewidzieli koronawirusa. Cybersi. I tutaj ludzie chodzą w maskach, ale część ludzi nie.
Nie brzmisz na zachwyconego. Co wiesz o tym Royce'ie?
Royce to kompletny pojeb.
Niepokójnie.
Ćpa chrom tak, jak niektórzy ćpają prochy.
Jest jeszcze druga sprawa. Mam się spotkać z kobietą, która zleca nam robotę, Evelyn Parker.
Ty? A Dex co będzie robił? Jeździł limuzyną i odbierał telefony?
Podobno ona chce poznać kogoś z ekipy. Dex uznał, że to będę ja.
Pewnie wie, co robi. To jak chcesz do tego podejść? Maelstrom czy Parker?
Zacznę od tego, że spotkam się z Parker.
Jaka fura.
Zobaczę, czego chce.
Chyba dobra. Wygląda na sportową.
Orale. To ja podjadę pod All Foods i trochę powęszę. Hasta luego.
Hasta luego. Dobra. Także na razie dzięki wielkie. Trzymajcie się. Jeżeli doglądaliście do tego momentu, pamiętajcie, zostawcie komentarz, napiszcie, czy co było źle, co było dobrze i zostawcie subika jak możecie i łapkę dla zasięgu. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, siemano.